W 508-507 roku przed naszą erą Klejstenes wprowadził demokrację w Atenach. Nikt nie potrafi wymyśleć lepszego ustroju niż demokracja do teraz. W Polsce po raz pierwszy obowiązek szkolny wprowadziła w Księstwie Warszawskim Izba Edukacji Publicznej w 1808 roku. I od tego czasu sposób nauki uczniów był bardzo podobny. I jak ktoś jest dzieckiem, to wie, że sposób jest ch... Ale mimo tego, że istnieje wiele ludzi, którzy wymyślili lepszy system, nikt ich nie słucha i system dalej jest taki sam. I jak ktoś mi powie, o, szkoła lub liceum jest fajne, to albo jesteście mali, albo poszliście do łatwego liceum, albo powinniście opatrzyć się w lustro i zapytać się, co jest ze mną nie tak? A mimo wszystkiego mam jedną zabawną historię. Mój kolega na lekcji historii żuje gumę. I to było jakoś tak. Żujesz gumę? Tak. Nie! Czy wy nie uwielbiacie, jak dzwonicie do kolegi i mówicie: hej, zasraniec, chcesz zagrać w Deltarune? Nie mogę, robię lekcję. Wow, oglądajcie film do końca, ale jeszcze nie wychodźcie, bo ten ostatni kawałek to był pewny spoiler do jego filmu, który zrobię pewnie w następnym roku gdzieś.